Dzień dobry kochani, odkrywca Maykel wita Was dzisiaj serdecznie. Dzisiaj wybieram się do sieci Lewiatan w Bielsku Białej. Zobaczymy, jak wygląda ten system kaucyjny z butelkami. Zastanawiam się, czy butelka kaucyjna, bo kaucyjna, półlitrowa, czy bez etykiety zostanie normalnie przez personel yy, przyjęta. Mamy dwa, cztery, sześć, osiem butelek zwrotnych. Tutaj już mam yy, oczywiście do butelko puszko yy, matu. Tu mam kaucyjną buteleczkę, kaucyjną puszeczkę, czyli tu mamy dodatkową złotóweczkę. O. I tutaj też mam kilka sztuk. Tylko sobie sprawdzę, czy rzeczywiście to są kaucyjne. Tu mamy kaucyjna. Tu nie widać na razie. Jest kaucyjna. Czyli tu kolejna złotóweczka, czyli już mamy dwie złotóweczki z kaucyjnych. To jest na pewno kaucyjna. Butelkę mamy kaucyjną, przyklejoną jakąś naklejką, ale to w zasadzie z kodu powinno odbierać. No romper kaucyjny oczywiście, z dużą, pięknie widoczną, pięknie widocznym oznakowaniem. I żywiec, to mamy kolejne dwie złotóweczki, czyli raz, dwa, trzy, cztery złotóweczki, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście złotych powinienem dostać dzisiaj za odzysk. No ale zobaczymy, jak to w praktyce będzie, bo jeszcze systemu kaucyjnego w Lewiatanie nie testowałem, szczerze mówiąc. I spróbuję wziąć tą, tą buteleczkę z Primavery niegazowanej, która mi nie poszła w Lidlu. Może tutaj akurat się uda, więc za chwileczkę będę na miejscu. Zobaczymy, czy się uda, czyli dwanaście i pół złotego dzisiaj powinno zasilić. Aha, jeszcze tutaj mamy. Tu mamy kaucyjnego żywca i tu jest również kaucyjna kola, czyli jeszcze złotóweczka z ostatnich moich zbiorów. Czyli czternaście pięćdziesiąt, tyle powinienem dzisiaj przynieść. Tu troszeczkę niekaucyjnych, tamte pójdą, tam są zagraniczne i te, i te metalowe, stalowe puszki, które pójdą do zgniecienia i oczywiście pójdą na, na stal, a te puszki zagraniczne pójdą do aluminium, ale to w inny dzień będę walczył.
No i zobaczymy. Może coś po drodze gdzieś się jeszcze znajdzie. No to do zobaczenia w takim razie yy, przy puszko butelkomacie w Lewiatanie. Na razie. I popatrzcie, tutaj mamy cztery puszki, osiem butelek plastikowych, Primavera też weszła. Tak, tak wygląda automat w Lewiatanie. Idziemy teraz z butelkami. No i moi drodzy, Lewiatan. Okazało się, że jeśli chodzi o butelki kaucyjne, to w drodze wyjątku zostały mi przyjęte. Tutaj mamy opakowanie zwrotne jeden razy siedem, czyli siedem złotych. Pani powiedziała, że tylko na paragon, w drodze wyjątku mi to przyjmie. Nie wiem, jak to w końcu jest, czy są zwrotne, czy nie są zwrotne za złotówkę. No generalnie w Lewiatanie to nie działa. No cieszę się, że mi to przyjęła. Yy, tutaj mam bon Lewiatan, to jest ten za sześć złotych, czyli te puszeczki i butelki kaucyjne, które zwróciłem, co w sumie daje mi trzynaście złotych, trzynaście złotych do ligi butelko puszko zbieraczy. Opłaca się. No szkoda, że ten, to nadal jest problem, bo to powinno być normalne, normalne działanie i, i nie byłoby jakby problemu. Także yy, nieźle. Także jak widzicie, co kraj to obyczaj, czyli są sklepy, które przyjmują bez problemu, a są, które problemy robią. Nie wiem, czemu to wszystko ma służyć. Yy, butelki powinno się przyjmować, tak żeby nie trzeba było wrzucać ich do lasu. Chociaż to i tak nie rozwiąże tego problemu, ale generalnie no cieszę się, że udało mi się. Muszę znaleźć taki sklep, w którym będę mógł sobie swobodnie butelki yy, kaucyjne oddawać. No wynik fajny, niewiele rzeczy dzisiaj yy, zaniosłem, a, a myślę, że było git, nie? No i co? No to jutro wracam na dyżur, pojutrze też. Może po południu coś uda się pozbierać, a może w międzyczasie też jakiś inny jeszcze odcineczek nagram. Zobaczymy, jak mi na to jeszcze czas pozwoli. Póki co żegnam się z wami. Yy, Co my dzisiaj mamy? Środę? Czwartek, jutro na dyżur idę, tak. No to życzę wam jeszcze miłego wieczoru środowego, środek miesiąca w końcu, nie? Boże, tygodnia. Naprawdę ta choroba źle wpłynęła na człowieka. Nie wie, co mówi. Yy, I co? No i życzę wam miłego wieczoru w takim razie i do zobaczenia znowu. Zasubskrybujcie, jeżeli się podoba, komentujcie, zostawcie jakiś znak po sobie. Ja wam bardzo dziękuję i na razie. Pozdrawiam was serdecznie.